Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus zachęca nas, abyśmy wszyscy przyszli do Niego, zwłaszcza ze swoim utrudzeniem i obciążeniem, i żebyśmy się od Niego uczyli. Jeżeli spróbować zestawić różne wypowiedzi Jezusa i odpowiedzieć na pytanie, co jest fundamentem Jego nauki, myślę, że nie potrzeba jakiejś dłuższej refleksji, żeby powiedzieć, że ta nauka zawiera się w przykazaniu miłości, najpierw w przykazaniu miłości Boga, później przykazaniu miłości drugiego człowieka. Tego uczy Jezus. I na tym polega także Jego jarzmo, to jarzmo, które jest także w Jego słowach, które dzisiaj słuchamy w Ewangelii, w jakiś paradoksalny sposób wyrażone. Bo z jednej strony mówi o nakładaniu jarzma, które samo z siebie jest ciężkie, a jednocześnie mówi, że to jarzmo, które On nakłada, to jarzmo, którego On uczy, wcale ciężkie nie jest, jest lekkie, jest słodkie. I wydaje się, że właśnie te dwa elementy łączą się ze sobą w tym słowie. Jarzmem, które Jezus na nas nakłada i które wcale nie jest ciężkie, jest właśnie postawa miłości. Tak naprawdę tylko brak miłości jest problemem w naszym życiu i tak naprawdę tylko brak miłości w życiu jest ciężki.
Bo myślę, że doświadczeniem każdego z nas są takie sytuacje, w których było nam trudno, w których sobie z czymś nie radziliśmy, ale wiemy, że mając wtedy obok siebie osobę kochającą, te problemy stają się jakby mniejsze, mniej bolą, wydają się mniej istotne. A jednocześnie czasami są problemy naprawdę małe, naprawdę banalne, ale dla ludzi, którzy są samotni, zwykle z własnego wyboru, stają się wielkim krzyżem, wielkim cierpieniem. Bo bez miłości wszystko staje się problemem, nawet rzeczy najprostsze i najbardziej banalne. Jezus uczy nas także, tak nas także kieruje ta liturgia słowa, że miłość w jakiś sposób będzie wyrażała się, czy będzie związana z przestrzeganiem przykazań. Może to być dla nas trudne do zrozumienia, bo pewnie pojawia się pytanie, no tak, skoro Pan Bóg nas tak kocha, skoro mamy do Niego przychodzić obciążeni, utrudzeni, to dlaczego mamy jeszcze walczyć z grzechem? Dlaczego grzech jest problemem? I to świetnie wyjaśnia historia narodu wybranego na pustyni i także to czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Przypomnijmy sobie, w jakich okolicznościach Izrael dostaje prawo. Po ponad czterystu latach niewoli zostaje wyprowadzony na pustynię, po której ma wędrować przez czterdzieści lat, ale na górze Synaj Mojżesz otrzymuje przykazania. Po co otrzymuje te przykazania? Po to, żeby lud nie zatracił daru wolności, żeby się nie cofnął. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, bo człowiek, który nie jest wolny, nie będzie w stanie kochać, nie będzie w stanie sprostać temu najważniejszemu przykazaniu. Wystarczy wziąć chociażby tak katalog grzechów głównych, tych, które są źródłem wszystkich innych grzechów, prześledzić każdy po kolei, żeby zobaczyć, że faktycznie, jeżeli na przykład jestem człowiekiem pysznym i zapatrzonym w siebie, ciężko będzie mi kochać, ciężko będzie mi miłość przyjąć. Jeżeli jestem leniwy, bardzo podobnie, bo miłość wymaga czasem tego, żeby po prostu zachować czujność, słuchać, poświęcić czas. Jeżeli jestem człowiekiem pełnym gniewu, złości, nieprzebaczenia, trudno będzie mi kochać.
Dlatego chociaż Pan Bóg nas przyjmuje zawsze, także z tym naszym utrudzeniem i obciążeniem, które jest związane z grzechem, z naszymi słabościami, to jeżeli zabraknie naszej walki o wolność, także właśnie walki z grzechem, to możliwe, że nigdy tej miłości nie zrozumiemy, nigdy tej miłości nie przyjmiemy, a nasze życie będzie jednym wielkim jarzmem. Chrystus dzisiaj nas uczy, że jest wyjście z tej pułapki.